A w ostatnim odcineczku spędziłem czas z Yuri i Natsuki u mnie na chacie. Poznałem ojca Natsuki. I moi drodzy, zaskoczenie, tego absolutnie nikt się nie spodziewał. Sayori zdechła. To jeszcze się nie wydarzyło. Przynajmniej nie pamiętam, żeby to się wydarzyło bez I gently open the door. Moi drodzy, witam wszystkich bardzo serdecznie. Jestem theurhara, to jest, moi drodzy, Doki Doki Abridged. Tak jak wspominałem, Sayori nam zdechła, Sayori nam padła i zaczyna się w tym momencie akt drugi. Kliknij mnie, ja to zrobię, kliknę cię. A ty, mój mysiu pysiu, nie zapomnij kliknąć tego super kciuka w górę, jeśli podoba ci się Doki Doki i chcesz więcej, więcej, więcej odcineczków z Doki Doki. I jeśli ta seria ci się podoba. Nie wiem, czemu ci się podoba. Nie wiem, czemu ja dalej w to gram. Ten mod jest naprawdę popaprany. Widzę denerwującą dziewczynę biegnącą w moją stronę z oddali, wymachując przy tym rękę. E, a, a ona przypadkiem nie powiedziała papa? Próbując ściągnąć na siebie uwagę, nie zważając na ludzi patrzących na nią jak na dziwaczkę. Ta dziewczyna to ee, moja sąsiadka i dobra przyjaciółka jeszcze z czasów, kiedy byliśmy dziećmi. Co do cholery? Co to? Ech. Moment, co to? <laughs> Dlaczego ty żyjesz i co ty masz na szyi? Aha! Znowu zaspałam! Kim jesteś? Usuniętą postacią, która nie powinna tutaj być! A, cześć! Usunięta postać, która nie powinna tutaj być! Co tam? Usunięta postać, która... To nie jest moje imię, głupku. Od teraz jest... Oh. Co porabiasz, Urhara? Zaraz. Nie skończyłem... Nie, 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 nie. Nie robimy tego. Nie! Jak ją wydupcyła? Kurwa mać! Em, chcesz dołączyć do mojego klubu? Nie. Ty, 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 koniec papatki. Coś nie tak? Em, em, racja, racja. Co się dzieje? Cześć, Urhara. Już gadaliśmy. A, chcesz dołączyć do mojego klubu? Nie! <laughs> Odejdź, kim jesteś? Eee, nie witaj się ze mną trzeci raz. Jestem Monika Dupku. Szczęśliwy? Ta, czuję się dziw... Znowu! Znowu mnie nazywa dupkiem, jak na początku tej serii. To chcesz dołączyć? Yy, nie, nie mam na to czasu. Zacząłem chodzić na zajęcia wieczorne, bo moje oceny spadły tak nisko, że boję się, że nie dostanę się na uczelnię. Czyli teraz ja mam to zrobić? Kurwa, świetnie. Ech. Aj, głupi dupek! Jesteś zbyt głupi, aby wyrazić swoje opinie na jakikolwiek temat. W sumie, będąc szczerą, będę cię progresywnie wyciszać. Mogę zabrać głos? Dosłownie czy subiektywnie? Cóż, ja... To nie ma znaczenia! Odpowiedź to nie. Okej, manga, anime i dziewczyny. I coś jeszcze. Dawaj! Nie, dołącz do mojego klubu. Nie. Ten świat istnieje, żebyś mógł zobaczyć dziewczynki anime w tym właśnie klubie. <laughs> Super! I tak podążyłem za nią, bo tego wymaga fabuła. I co, i, i już? I, i to...
Pewnego czasu narodziła się osoba. To brzmi jak wstęp opowieści pana Misia. Tym razem będzie jeszcze gorzej. Okej, myślałem, myślałem, że coś będzie więcej. Szkoła mija szybciej niż myślałem. Hmm, czy ten walony autor chociaż raz poszedł do szkoły? Jestem pewna, że miałeś rację co do zapychania fabuły. Znaczyłoby to więcej, gdybym nie musiał tu siedzieć przez cały dzień. Idziemy do klubu! Okej, ruszyłem za nią. Myślałeś, że znowu powtórzę ten żart? Miałbyś rację. Ruszyłem za nią, bo tego wymaga fabuła. Skończmy z tym szajsem. Bla, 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 pośpieszmy się. Tu masz dziewczynki z anime. Siema dziewczynki z anime. Siema. Serio? Przyprowadziłaś chłopaka? Siema dziewczynko z anime. Siema. Natsuki. E, zamknij się. Nazwy zaktualizowane. Jesteś? Zamknij się. O, cześć Natsuki, co tam? Wiesz ty co? Wal się. Mm, Okej. Okay. Jak mówiłam, żeby zabić atmosferę. Co to ma znaczyć? Mm, dobre pytanie. Uch, ja chciałam, aby ten klub y, był festiwalem pierożków? Ja dopiero co odpaliłem nagrywanie. Natsuki. Natsuki, proszę. Jestem głodny. O, masz babeczki? To dobrze, Natsuki zrobi... O, no to zajebibi. Co kurwa? Przecież znasz jej imię. No, jo, ale mnie zaskoczyła. Cholera jasna, spróbuj zachować spokój, gdy taki gigant na ciebie pędzi. Wzrostem przypomina Slendermana. O, <laughs> jakbym nigdy nie otrzymała podobnych komentarzy na swój temat. No cóż, to jak inaczej mielibyśmy ustalić charakterystyki twojego wyglądu? Wiesz, w sposób naturalny, bez patrzenia w kamerę. Mm, czy możemy więc to ustalić? Jak niby miałbym cię przed tym powstrzymać? Dobrze. Urhara odkrył wcześniej zagadnienie, że mam wzrost równy dziewięćdziesiąt siedem, co na metrykę przekłada się na równo dwieście dziewięć... Ile? Yuri by się nie zmieściła u mnie w mieszkanku. Witaj w klubie, Urhara. Pewnie spotkałeś już Monikę. Nie, nie wiem kto to jest. Kim jesteś? Nieważne, będę siedzieć gdzieś w ostatniej ławce i wcale nie będę się bawić waszymi plikami postaci. Ominęliśmy Natsuki, więc pozostaje tylko ona. Ta, jasne. Hej, jestem Natsuki. Szczuplu... Czekaj, zanim będziecie kontynuować, chciałabym się czegoś e, was zapytać. Czego najbardziej się boicie? Brzmi to nieco dwuznacznie, Monika. Wiem, ale nie rozmyślaj nad tym. Jeśli nalegasz, mój największy lęk to... Hmm, nie, tornada tu nie występują. Wydaje mi się, że miałoby to coś wspólnego z moim charakterem. Jestem zamkniętą osobą, co boi się być przedstawioną w negatywnym świetle.
Biorąc pod uwagę moje zamiary bycia dojrzałą, cokolwiek podważające moją postawę byłoby dla mnie uciążliwe. Przykładem tego byłyby momenty, gdy moje zachowanie obracałoby obrót o sto osiemdziesiąt stopni, a ja nie mogłabym ich poprawić. Zachowania typu obsesywnego uwielbienia mojego obiektu westchnień, utracenie kontroli nad sobą w postaci zostania yandere oraz nadmiernie przeseksualizowaną. Najgorsze z tego wszystkiego byłoby to, że moja fałszywa postawa sprawiłaby, że mój fanbase powstałby tylko z jej powodu. Jestem prawdziwie nieśmiała, a pozostanie tę, tąże właśnie yandere sprawiłoby, że zatraciłabym się. Wydaje mi się, że tego właśnie się boję. Nie mogłabym znieść czegoś, czego nie chcę oraz myśli, że stałabym się wyłącznie za to popularna. Um, a, dzięki, Yuri! Um, wow, to serio brzmi gorzej od mojego planu. Co chciałaś zrobić? To! Jak niby to je... Co, co, co? Nagle Urhara wydaje mi się być pociągający. Super! Ej! Ech, za słabe. Yandere mod on. Co się dzieje? Ej, ej, ej! Tak bardzo chcesz jego dzieci! Uspokój się! Monika, przestań! Aż się oplułem w tym momencie. Proszę cię, przestań. <laughs> Super. Ej! Za słabe. Monika, poziom Yandere ile? Teraz. Super! Ej! No cholera, co to za słabizna? Since wow, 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 over nine thousand. Ta twarz Yuri, te oczy! Te, te piękne, cudowne oczy. Wyjebane w inne dzieci. Ich kręgosłupy będą źródłem nieskończonej przy... What the... E ej? O, o, cholera, to za daleko zaszło. No shit, Sherlock. Kim jest Salmon? Tak właściwie to mój własny kręgosłup byłby odpowiedni. O kurwa! Nie mogłam jej powstrzymać. Um, czy gra zadziała normalnie, jak Yuri jest już martwa? Czy ty kurwa myślisz, że co ja zrobię z resztą skryptu tej wariatki? Okej, um, um, całe szczęście, że mam nieco... Co się dzieje? Co ona robi w tym momencie? Ta twarz Natsuki! Chyba nie powinniśmy rozczłonkowywać dziecka bez uprzedniej zgody. Weź ją zmień, Monika, zmień ją proszę. Zmień ją proszę. Zostawię ją na tym poziomie i zobaczymy. What the hell, co ty zrobiłaś z Yuri? Ale posklejała ją przynajmniej. A Natsuki nie wytrzymuje już. Jak ją naprawiłaś? Taśmą. Nie widzisz? O, czekaj, czy to nie ta taśma kle... Nie, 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 nie. Nie przerobię tego kolosalnego gówna.
Co mam na myśli to... Siema, yy, tatkę Natsuki. Cóż, poza dokończeniem tego spierdolonego tłumaczenia jest to, że ten mod jest po prostu słaby. Ale nie słaby w sensie żałosny, nie kurwa, nie, on jest słaby, słaby. Używanie zdechłego mema do scenariusza jest naprawdę spierdolonym pomysłem, zwłaszcza w momencie, gdy to powstało dużo czasu temu i nagrywam to teraz, to Jezu Chryste, najgorsza rzecz, jaką możesz wstawić, jeśli jesteś słaby, to nie pisz. Zero żarcia przez miesiąc. Co? Cholera? Mm. Powiedziałeś to chyba z tydzień temu. Czy to znaczy, że nie mam jeść przez dwa miesiące? Nie, one się na siebie nakładają. Przez następne trzy tygodnie tworzysz dawkę jedzenia, które byś jadła i mi je dajesz. Potem wracasz do niejedzenia przez tydzień. Boże, czemu to robisz? Akt drugi. O, racja. Boże, nienawidzę go. Ja też. Przecież muszę niszczyć swoją wątrobę po tym, jak jakiś alkoholik przypiął mi łatkę, że chleję na potęgę. A tobie też dziękuję, suko. Co ja zrobiłam? Ugh. No dobra. Obiecuję, że poprawię się później. Wali mnie to. E, papa, pożegnajmy wszyscy w komentarzach ojca Natsuki, który uraczył nas swoją obecnością. To gdzie byliśmy? Nawaliłaś tak mocno Yuri do głowy, że ta zaczęła nawijać o rozcinaniu dzieci. O, racja. Przecież mogę to... Z... Uspokój się. Uspokój się. Ale nie chcę być zachłanna. Możliwe jest, że matka tego dziecka ma jakieś plany co do jego systemu nerwowego. Chociaż może poszukam ich później. Nie mogę opuścić zasięgu wzroku M C chociaż na chwilę. Super! Czy mogę na ciebie patrzeć przez resztę spotkania, Urhara? Super! Nie, nie super, nie super tak naprawdę, ale y, wolę się jej nie sprzeciwiać w tym momencie. Wspaniale. Wypalę sobie twój obraz na swoich soczewkach, żebym mogła cię widzieć, gdy mnie nie będziesz w pobliżu. Gdy śpię. Albo się... Ma... No dobrze, Yuri, nie interesuje nas to. Nie obchodzi nas to. E, albo jadę. A, a, dobrze, dobrze. Super, świetnie, wali mnie to. Monika, weź ją usuń, pozwalam ci. Pierwszy raz pozwalam ci usunąć postać, wydupić ją w cholerę. Ja to w tym modziaku najchętniej tylko z Moniką bym pospędzał czas, naprawdę. Mimo tego, że zawsze jest mędą, to tutaj, tutaj jest najbardziej ogarnięta. Znaczy nie, cały mod jest powalony. Natsuki, czego się boisz? Ech, um, niczego, niczego się nie boję. Nie wierzę ci, Natsuki, każdy się czegoś boi. I obiecuję, że ruszymy dalej, jeśli mi to powiesz. Mm, pan Pianka? Kim jest kurwa pan Pianka? I co to za oczy? Yy, mądre, ale chyba zrobię to. Uruchom najgorszy dzień w życiu.
Mm, proszę, jestem kompletną suką czy coś. Możemy ruszyć z kopyta? Jasne! Kurwa, świetnie. Gdzie to kurwa byliśmy? Będę tego żałować, co nie? Nie psie. Dobra, miałyście się przedstawić. O, tak, jak mogłam zapomnieć? Jestem Yuri, lubię noże. Jestem Yuri, lubię noże. Czy mówiłam, że cię lubię? Kurwa, jestem Natsuki i jakimś sposobem jestem najbardziej rozsądną osobą oraz ludzie o mnie y, zapominają. Bo kurwa, okej. Okay. Kurwa. Mm. Dobra, to staje się słabe naprawdę szybko. Uruchom drugi najgorszy dzień w życiu. Nie psie. Przecież cię naprawiłam, nie musisz przeklinać co linijkę. Wiem, suko. Mm, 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 suka. Mm, dobra, Urhara, skoro spotkałeś resztę, jestem twoją przyjaciółką z dzieciństwa, która się powiesiła jakimś cudem tutaj jest. Siema, przyjaciółko z dzieciństwa. Won stąd! O, cześć Sayori, co tam? Uruchom... <laughs> Usuwanie kogoś, kto na to zasłu... Kto to był? Nikt! Jestem pewny, że to moja przyjaciółka z dzieciństwa. W życiu kogoś takiego nie miałeś. Ale byłaś podczas gdy szliśmy... Nie! Spotkałeś już dwie inne członkini klubu, które istnieją. Więc przedstawię ci się osobiście. Jestem Monika, liderka klubu. Siema Monika, fajnie, miło cię poznać, nigdy cię wcześniej nie widziałem. Chcę doprowadzić ten klub do świetności. Jesteś na dobrej drodze, Monika, naprawdę. Oraz chcemy rozwijać swoje zainteresowania. Em, oraz jesteśmy niesamowicie słodkimi dziewczynkami z anime. Ja też? Nie, ty nie jesteś świetną dziewczynką z anime, Urhara. O, piszemy wiersze. Czemu? Ponieważ wszystkie chcemy zobaczyć, jak performujesz, składając razem różne słowa. E, jasne, tak, e, dokładnie to. Pewnie Monika nadal się nie domyśliła, że to nie zadziała. Morda, nadal mam szansę. Możesz mieć całą nadzieję na świecie, ale nigdy nie dostaniesz bolca. Zabij się. Dobra, super, ale powiedz mi coś oryginalnego, suko. O, Urhara, pewnie potrzebujesz trochę tuszu do długopisu. Mam dużo krwi, wypełnię ci go. Przestań, przestań, już raz cię poskładała. E, to fajnie, ale ja mam swój. Ma swój układ krwionośny? Mogę nieco? Nie, nie możesz nic. Po prostu odejdź. Z, zniknij z moich oczu. Nie, chodziło mi o długopis. Ma swój długopis? Mogę nieco? Ruszajmy dalej. Okej, wiesz jak to kuźwa działa. Okej. Okay. To Monika... O, Monika skacze! Monika! I Monika. I to, to, to tak może... A jest tutaj... Kurde, nie ma znowu Moniki. Monika, Natsuki lub Yuri, Yuri, Sayori lub Yuri. Dobra, znowu Monika, mm, jasne, Yuri, nie, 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 ja chcę... Może to być każdy... Tu, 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 tu. Może to być każdy, dobra, Monika. Siema! Siema, Sayori!
Siema, co tam? Monika, Lolka, Yuri, Monika, jasny Yuri, Sayori, Yuri lub Sayori. Gdzie mój słownik? Słowo Moniki. Ja chcę słowo Moniki, ja chcę Monikę. Monika skacz. Głupie i słodkie słowo, widziałem to już wcześniej. Dobrze, Monika. Tyryryryryry, tutaj już nie wiem. Serio? Dobra, ona, ca ona cały czas skacze, mi się pysie. Cały czas skacze. Nie wiem, czy to tak ma być, że ona będzie za każdym razem skakać, czy teraz dobrze klikam. Yuri, Natsuki, pamiętam Sayori i tak skacze, to ja nie wiem. Słowo martwych osób. Ty, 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 ty. Dobra, dalej skacze. Jedyna sylaba to Sayori, pamiętam Sayori. Tyryryry, dobra, piętnaście na dwadzieścia. Ej, nie no, ona skacze przy każdym. Ej, patrzcie, widzicie? Skacze przy każdym tak naprawdę. No. Ej, Sayori zaczyna się uśmiechać. Yuri albo Sayori, co to znaczy? Natsuki, Sayori. No dobra, to tutaj też I jest Sayori. Chyba Sayori. O, Sayori się uśmiechnęła, moi drodzy, na koniec. Ej, Urhara, jak ci... Urhara, każdy ruch twojego długopisu był wspaniały. Mm. Serio? Nie mogłaś poczekać dłużej niż ze dwie linijki? Urhara, napisałeś o mnie wiersz? Monika, to ja mam większe szanse na wygranie niż ty, a ja jestem martwa. Ehm, ta jesteś super kurwa dziwna, ale mam w to wyjebane. Jest super. Kim jesteś? Nikim, kurwa. Znowu ją usunęła. A, to była Sayori. Nie! Jestem pewny, że to była Sayo... Co się wydarzyło? Um, a, racja. Słyszę długopis. Yuri. Yuri, zostaw mnie. Słyszę długopis. Też mam takie klik, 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 ale nie mam teraz go przy sobie. Cześć, Urhara. Cześć, Moniczka. Co tam się dzieje z tyłu? Co? Em... Co tam robi Yuri? Ju- Yuri? Us- uspokój się. Już. Już. Ona, ona, ona teraz pulsuje. Okej. E, Monika, fajnie, że trafiliśmy do tego ostatniego pokoju, ale, ale Yuri tam z tyłu pulsuje. Zapomniała się jej usunąć, tak troszkę. Natomiast, moi drodzy, tutaj zakończymy sobie dzisiejszy odcinek, dlatego że jesteśmy w tym ostatnim pokoju, więc domyślam się, że kolejny odcinek będzie tym ostatnim odcinkiem. Natomiast, moi drodzy, tymczasem to by było tyle na dzisiaj. Jeśli dzisiejszy odcinek wam się spodobał, nie zapomnijcie zostawić tego super kciuka w górę. Przypominam również o możliwości wspierania kanału. W opisie tego filmu niebieski guziczek wesprzyj. Każdy ze wspierających dostaje przeróżne bonusiki, a ja dziękuję ślicznie wszystkim wspierającym, w szczególności Loki siedem oraz Anna. Dzięki ślicznie za wsparcie kanału, trzymajcie się i pa pa!